Muszę pójść przygotować przed koncertem stoisko z herbatą. Pa!
Pa, mamo! Ej, gdzie jest Pepe?
O, witaj, agencie P. Karl, zbliżenie, szybko. To, y, co to ja? Złap Dundersztyca. Czadu, Karl!
Cześć, Fretka.
Nie przyszłam się witać. Dziś jest najważniejszy dzień mojego życia. Kapela Jeremiasza zagra na dzisiejszym festiwalu. Jeremy wypatrzy mnie w tłumie. Nie tylko dlatego, że wykupiłam pierwszy rząd, ale dlatego, że będę najgłośniej krzyczeć. O tak! Woo! Tak! Woo! To tak, skarbie, śpiewaj! Skończymy razem liceum, pobierzemy się i będziemy mieć dwójkę dzieci, Ksawerego i Amandę. Więc nie ważcie się zniszczyć to jednym z waszych projektów.
Możesz być spokojna. Dzisiaj i tak niczego nie budujemy.
I nie próbujcie mi wcis... Co powiedziałeś?
Niczego.
Niczego?
Niczego.
Stanie to już coś. Hmm. Nie możecie wiecznie niczego nie robić, a gdy już przestaniecie robić nic, to ja zacznę robić coś i wtedy wpadniecie jak nic. Pewnie teraz knują przeciwko mnie.
Halo?
Mamo, Fineasz i Ferb niczego nie robią, słyszysz? Nic! W ten sposób zrujnują mój dzisiejszy plan!
Fredko, skarbie, proszę cię, uspokój się i daj braciom nacieszyć się nic nie robieniem.
Czy to naprawdę wykonalne? Czy Fineasz i Ferb mogliby robić nic? Masz rację. Odprężę się i spokojnie poczekam, aż Stefa przyjedzie po mnie na koncert.
No właśnie, całuję.
Skoro oni faktycznie nic nie robią, to chyba mogę się zająć przez chwilę własnymi sprawami. No dobra, to co ja zazwyczaj robię? Już wiem! Zadzwonię do Stefy i powiem jej, jak przyłapałam Fineasza i Ferba na... No tak. Tylko po co, skoro i tak niczego nie robią? Chwileczkę. Już wiem! Zostawię tu włączoną kamerę, a film będzie najlepszym dowodem na... Ugh! A kiedy będą tędy przechodzić, wtedy... Ugh! Tak czy owak będę wyglądać super, gdy przyłapię ich na... Ugh!